Cześć, z tej strony Kamil z inEwi. Dziś porozmawiamy o temacie, który jest kluczowy dla wielu firm produkcyjnych. O dobrych praktykach produkcyjnych, czyli GMP, Good Manufacturing Practice. To coś, co powinien znać każdy przedsiębiorca działający w branży farmaceutycznej, kosmetycznej czy spożywczej. Czym właściwie jest GMP? To zbiór wskazówek i procedur, które pomagają firmom utrzymać wysoki poziom bezpieczeństwa i jakości produkcji. Mówiąc prościej, to taki przepis na to, jak produkować bezpiecznie i wysokiej jakości produkty, jednocześnie minimalizując ryzyko błędów czy zanieczyszczeń. Wyobraźcie sobie, że GMP to taki strażnik, który pilnuje całego procesu produkcji. Od momentu, gdy surowce wyjeżdżają do fabryki, aż po chwilę, gdy gotowy produkt trafia do klienta. Dzięki temu minimalizujemy ryzyko, że coś pójdzie nie tak, a to oznacza ochronę nie tylko zdrowia konsumentów, ale także reputacji firmy. Co jest szczególnie ważnego w GMP? Przede wszystkim ludzie. Każdy pracownik musi być odpowiednio przeszkolony i dokładnie wiedzieć, za co odpowiada. To jak w dobrze naoliwionej maszynie. Każdy element musi działać perfekcyjnie, żeby całość funkcjonowała bez zarzutu. Kierownictwo musi stale monitorować pracę zespołu, bo szybkie wychwycenie problemów to klucz do sukcesu. Kolejna ważna sprawa to infrastruktura i sprzęt. Wiecie, to nie jest tak, że kupujemy maszynę i zapominamy o niej. Według GMP cały sprzęt musi być regularnie serwisowany i kalibrowany. Pomieszczenia produkcyjne muszą spełniać surowe normy czystości. To jak w szpitalu, nie możemy sobie pozwolić na żadne zaniedbania. Kontrola jakości to kolejny filar GMP. To nie jest jednorazowa inspekcja gotowego produktu. To ciągły proces monitorowania każdego etapu produkcji. Regularnie sprawdzamy audyty wewnętrzne, testujemy nie tylko produkty końcowe, ale także surowce i opakowania. Każda niezgodność musi być zapisana i przeanalizowana, bo tylko tak możemy się uczyć i poprawiać. I wreszcie dokumentacja. To może brzmieć nudno, ale to absolutna podstawa GMP. Każda zmiana, każda decyzja, każdy test musi być zapisany. To jak prowadzenie bardzo szczegółowego dziennika produkcji. Dzięki temu w każdej chwili możemy sprawdzić, co się stało z danym produktem na każdym etapie jego powstawania. Wiecie, co jest najlepsze w GMP? To, że te zasady naprawdę działają. Firmy, które je stosują, produkują bezpieczniejsze produkty, mają mniej problemów jakościowych i cieszą się większym zaufaniem klientów. To nie jest tylko kolejny zbiór przepisów. To sprawdzony sposób na prowadzenie produkcji w sposób odpowiedzialny i profesjonalny. A teraz pytanie do Was. Czy w Waszych firmach stosujecie zasady GMP? Jakie macie doświadczenia z wdrażaniem tych praktyk? A może dopiero planujecie wprowadzić te standardy? Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.